Lenovo pomoże Polakom zawojować Marsa? Ależ oczywiście, już pomaga! Silesian Phoenix to grupa studentów z Politechniki Śląskiej, która od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzi badania i prace konstrukcyjne nad projektem łazika marsjańskiego, obecnie pod nazwą Phoenix trzy. To zresztą nie pierwsze rodeo śląskiej grupy. Już dwukrotnie zdobywali nagrody w konkursie European Rover Challenge, a teraz zaprezentowali całkowicie nową konstrukcję, która wyróżnia się na tle innych zastosowaniem w jej budowie włókna węglowego. Ten sam materiał zresztą użyty jest w obudowach popularnych ThinkPadów. A że Lenovo jako globalny lider technologiczny lubi wspierać ambitne projekty, zawiązano oficjalną współpracę z Silesian Phoenix. Dzięki tej umowie grupa została wyposażona w najnowsze narzędzia, technologie i urządzenia, które umożliwią efektywną realizację prac projektowych. To fantastyczne wieści dla naszych ambitnych studentów, a jeżeli chcesz być jak oni i mieć sprzęt, który pomaga Polakom posadzić maszynę na Marsie, zobacz bogatą ofertę Lenovo.
Lenovo, Lenovo.